W świecie, gdzie najintensywniejsze bitwy toczą się na płaszczyźnie duchowej, nigdy nie było tak ważne, by zwracać uwagę na znaki, które Bóg nam objawia. Wróg w swojej tysiącletniej przebiegłości nie waha się użyć ludzi jako narzędzi, by odciągnąć nas od ścieżki światła. Znak numer siedem cię zaskoczy, ale zanim ujawnimy tę wstrząsającą prawdę, musimy zrozumieć, jak identyfikować te ukryte wpływy, które mogą w tej chwili oddziaływać na naszą wędrówkę z Bogiem. Żyjemy w czasach, gdy zasłona między widzialnym a niewidzialnym staje się coraz cieńsza. Siły ciemności, świadome, że ich czas dobiega końca, intensyfikują swoje ataki na dzieci Boże. Jak napisano w pierwszym liście Piotra pięć osiem, bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Jeśli wierzysz w Boga i pragniesz wzmocnić swoją duchową ochronę, czytaj tę wiadomość do końca. Każde słowo zostało tu starannie natchnione, by rzucić światło na strategię wroga i ujawnić, jak Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu zawsze zapewnia drogę ucieczki dla swoich ukochanych dzieci. Po pierwsze, musimy zrozumieć, że wróg rzadko objawia się w oczywisty sposób. Jak przebiegły wąż wysyła swoich posłańców przebranych za światłość, jak ostrzega nas drugi list do Koryntian jedenaście, czternaście, piętnaście. I nic dziwnego. Sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, jeśli jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość. Manipulacja emocjonalna pojawia się jako jeden z najbardziej subtelnych i niszczących znaków. Ludzie wysłani przez wroga mają nadprzyrodzoną zdolność identyfikowania naszych emocjonalnych słabości. Pojawiają się w naszym życiu w momentach kruchości, gdy jesteśmy bardziej podatni na negatywne wpływy. Jak kropla trucizny w szklance czystej wody, zaczynają zatruwać nasz wewnętrzny spokój pozornie niewinnymi słowami, ale niosącymi mroczne intencje. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie mają dar sprawiania, że czujesz się winny, nawet gdy nie ma ku temu realnego powodu? To tak, jakby mieli szczegółową mapę twoich niepewności i dokładnie wiedzieli, które guziki nacisnąć, by zachwiać twoją wiarą. W jednej chwili jesteś spokojny, chwaląc Boga, a w następnej znajdujesz się pogrążony w wirze negatywnych emocji, kwestionując nawet swoje własne zbawienie. Ta manipulacja często przejawia się poprzez pozornie niewinne komentarze. Czy jesteś pewien, że Bóg to akceptuje? Gdybyś miał więcej wiary, to by się nie stało, lub może nie modlisz się wystarczająco. To frazy, które zasiewają ziarna wątpliwości i nadmiernej samokrytyki, stopniowo oddalając nas od prawdziwej istoty Bożej miłości. Drugi znak objawia się poprzez wyczerpującą energię, którą ci ludzie ze sobą niosą. To tak, jakby sama ich obecność wysysała całą duchową witalność z otoczenia.
Czy byłeś kiedyś z kimś, kto nawet po krótkiej rozmowie zostawił cię kompletnie wyczerpanym? Nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim duchowo? To wyraźny znak demonicznego wpływu działającego przez tę osobę. To energetyczne wyczerpanie jest szczególnie zauważalne po momentach uwielbienia lub modlitwy. Kiedy jesteśmy połączeni z Bogiem, nasz duch jest uniesiony, nasza życiowa energia odnowiona. Jednak te osoby wysłane przez wroga mają zdolność do szybkiego rozpraszania tej pozytywnej energii duchowej. To tak, jakby tworzyły negatywne pole siłowe, które zakłóca nasze połączenie z boskością. Wielu może się zastanawiać, jak zidentyfikować to energetyczne wyczerpanie w swoim życiu. Odpowiedź leży w duchowym rozeznaniu, które daje nam Duch Święty. Gdy jesteśmy w obecności tych osób, czujemy niewytłumaczalny ciężar na naszych barkach, uczucie opresji, które wykracza poza zwykłe fizyczne zmęczenie. Nasza chęć do modlitwy maleje, pragnienie czytania słowa słabnie i powoli oddalamy się od tej cennej bliskości z Bogiem. Trzeci znak objawia się poprzez systematyczne tworzenie wątpliwości dotyczących naszej wiary. Ważne jest, aby podkreślić, że pytania są częścią duchowej podróży każdego chrześcijanina. Istnieje jednak kluczowa różnica między wątpliwościami, które prowadzą nas do poszukiwania większej wiedzy o Bogu, a tymi, które są strategicznie zasiewane, aby osłabić naszą wiarę. Te osoby wysłane przez wroga są ekspertami w sianiu pytań, które podkopują fundamenty naszej wiary. Zaczynają od pozornie niewinnych pytań o Pismo Święte, ale stopniowo ewoluują w kierunku bardziej złożonych argumentów mających na celu podważenie Słowa Bożego. Jak może kochający Bóg pozwalać na cierpienie? Dlaczego twoja modlitwa nie została jeszcze wysłuchana? Czy Bóg naprawdę się o ciebie troszczy? Jeśli znalazłeś się w sytuacji, gdzie twoja wiara, która wcześniej była niezachwiana, zaczęła słabnąć po ciągłym kontakcie z określoną osobą, może to być wyraźny znak demonicznego wpływu. Wróg wie, że kwestionowana wiara to osłabiona wiara i używa swoich ludzkich narzędzi do zasiewania tych ziaren niewiary. Czwarty znak objawia się poprzez iluzoryczne i zwodnicze obietnice. Jak napisano w Ewangelii Jana osiem czterdzieści cztery, diabeł jest ojcem kłamstwa, a jego wysłannicy niosą ze sobą tę samą zwodniczą naturę. Ci ludzie pojawiają się w naszym życiu, oferując szybkie rozwiązania złożonych problemów, obietnice natychmiastowej prosperity lub alternatywne drogi do osiągnięcia naszych celów. Jeśli w tej chwili stawiasz czoła wyzwaniom w swoim życiu, wiedz, że Bóg ma cel w każdej próbie.
Prawdziwe obietnice pochodzą od Pana i spełniają się w Jego czasie, nie w czasie, w którym wróg chce nas przekonać. Ludzie pod wpływem demonicznych sił często będą próbowali przekonać cię do pójścia na skróty, do szukania łatwych rozwiązań, które wydają się kuszące, ale oddalają cię od Bożego zamysłu. Te obietnice mogą być zakamuflowane jako pozornie uzasadnione okazje. Bardzo lukratywny interes wymagający wątpliwych praktyk, związek obiecujący szczęście, ale sprzeczny z chrześcijańskimi zasadami lub nawet alternatywne praktyki duchowe, obiecujące szybszą drogę do twoich błogosławieństw. Jeśli doświadczyłeś czegoś podobnego w swoim życiu, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoje świadectwo może pomóc innym braciom w zidentyfikowaniu tych negatywnych wpływów w ich własnych podróżach. Piąty znak objawia się poprzez subtelne wzmacnianie zachowań szkodliwych dla naszego życia duchowego. Te osoby mają niezwykłą umiejętność normalizowania praktyk, o których wiemy w głębi duszy, że nie podobają się Bogu. Zaczynają od małych ustępstw, pozornie nieszkodliwych, ale które stopniowo prowadzą nas na ścieżkę duchowego kompromisu. To tylko ten jeden raz. Bóg zrozumie. Nie bądź taki radykalny w swojej wierze. To frazy często używane do usprawiedliwiania zachowań, które oddalają nas od świętości, jakiej Bóg od nas oczekuje. Jak napisano w pierwszym liście Piotra jeden szesnaście, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Wróg wie, że każde małe ustępstwo otwiera większą lukę w naszej duchowej zbroi. Te negatywne wpływy często pojawiają się jako bliskie przyjaźnie, które powoli zaczynają kwestionować nasze chrześcijańskie wartości. Mogą to być współpracownicy, którzy nalegają, byśmy angażowali się w wątpliwe praktyki, lub nawet osoby w kręgu chrześcijańskim, które promują rozwodnioną wersję Ewangelii, bardziej strawną dla pragnień ciała. Szósty znak jest szczególnie podstępny. Ciągłe narzucanie strachu i poczucia winy. W odróżnieniu od świętej bojaźni, która przybliża nas do Boga, jest to paraliżujący strach, który powstrzymuje nas od postępu w naszej duchowej podróży. Narzucone poczucie winy nie jest tym zdrowym przekonaniem Ducha Świętego, które prowadzi do skruchy, ale przytłaczającym ciężarem, który sprawia, że wątpimy w miłość i przebaczenie Boga. Te osoby wysłane przez wroga są mistrzami w używaniu strachu jako narzędzia duchowej kontroli. Nieustannie przepowiadają nieszczęścia w twoim życiu, ostrzegają przed straszliwymi konsekwencjami każdego małego błędu i sprawiają, że czujesz się ciągle nieadekwatny w obliczu Boga.
Ważne jest, aby pamiętać, że jak napisano w drugiej liście do Tymoteusza jeden siedem, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Poczucie winy, które te osoby narzucają, jest jak wolno działająca trucizna, która zatruwa twoją relację z Bogiem. Mają nadprzyrodzoną zdolność sprawiania, że czujesz się winny nawet z powodu swoich zwycięstw, sugerując, że na nie nie zasługujesz lub że jesteś dumny, świętując je. Jest to bezpośredni atak na twoją tożsamość jako dziecka Bożego i na twoje zaufanie do bezwarunkowej miłości Ojca. A teraz dochodzimy do siódmego i najbardziej zaskakującego znaku. Strategiczne oddalanie od pozytywnych osób i środowiska wiary. Ten znak jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ działa tak subtelnie, że kiedy to zauważamy, jesteśmy już odizolowani od naszych głównych źródeł duchowej siły. Te osoby wysłane przez wroga niestrudzenie pracują nad tworzeniem podziałów między tobą a tymi, którzy wzmacniają twoją wiarę. Zaczynają od zasiewania małych podejrzeń wobec twoich najbliższych przyjaciół w Kościele. Kwestionują intencje twoich duchowych mentorów i stopniowo sprawiają, że wątpisz nawet w rozeznanie twoich religijnych przywódców. Proces jest tak stopniowy, że często nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy manipulowani. Najpierw pojawiają się pozornie niewinne sugestie. Nie uważasz, że za często chodzisz do kościoła. Ci ludzie zbliżają się do ciebie tylko z interesu. Twoja rodzina narzeka, że poświęcasz zbyt dużo czasu na działalność religijną. Powoli zaczynasz oddalać się od środowisk i osób, które wcześniej wzmacniały cię duchowo. Jeśli identyfikujesz się z tymi sytuacjami, wiedz, że nie jesteś sam. Bóg pozwala nam identyfikować te znaki nie po to, by nas przestraszyć, ale by nas wzmocnić i przygotować. Jak napisano w liście do Efezjan sześć jedenaście. Obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Jeśli wierzysz w transformującą moc Boga, podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje tego ostrzeżenia. Razem możemy wzmacniać się nawzajem przeciwko strategiom wroga. Dobrą wiadomością jest to, że Bóg zawsze zapewnia drogę ucieczki i ochrony dla swoich dzieci. Na każdą strategię wroga istnieje o wiele potężniejszy boski środek zaradczy. Przyjrzyjmy się, jak możemy się chronić przed każdym z tych znaków. Przeciwko manipulacji emocjonalnej musimy opierać się na prawdzie Słowa Bożego. Nasze emocje mogą się wahać, ale prawda o tym, kim jesteśmy w Chrystusie, pozostaje niezachwiana. Zapamiętaj fragmenty Pisma, które potwierdzają Twoją tożsamość w Chrystusie i deklaruj je w momentach emocjonalnego ataku. Aby zwalczyć wyczerpującą energię, musimy ustanowić zdrowe duchowe granice. Naucz się rozpoznawać, kiedy osoba lub sytuacja wysysa Twoją duchową energię i szukaj schronienia w obecności Boga. Modlitwa i uwielbienie są potężnymi narzędziami duchowej odnowy. Kiedy pojawią się wątpliwości dotyczące wiary, zakotwicz się w realnych doświadczeniach, które już miałeś z Bogiem. Prowadź duchowy dziennik, w którym zapisujesz błogosławieństwa i boskie interwencje w twoim życiu. W chwilach zwątpienia te wspomnienia będą świadectwem wierności Boga. W obliczu iluzorycznych obietnic rozwijaj nawyk przynoszenia wszystkich ważnych decyzji przed Boga w modlitwie. Proś o rozeznanie Ducha Świętego i nie spiesz się z podejmowaniem decyzji, szczególnie gdy wiążą się one z kuszącymi skrótami. Aby oprzeć się wzmacnianiu szkodliwych zachowań, umacniaj swoją społeczność z innymi chrześcijanami zaangażowanymi w świętość. Znajdź partnera modlitewnego lub duchowego mentora, który może pomóc ci utrzymać biblijny standard w twoich wyborach. Przeciwko narzucanemu strachowi i poczuciu winy musimy trzymać się wyzwalającej prawdy Ewangelii. Jak napisano w Ewangelii Jana osiem trzydzieści sześć. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Nie pozwól, aby uczucia potępienia odbierały ci pokój. Krew Jezusa już zapłaciła cenę za twoje wyzwolenie. A aby zwalczyć duchową izolację, świadomie zobowiąż się do utrzymywania łączności ze społecznością wiary. Nawet jeśli pojawią się przeszkody lub krytyka, nie rezygnuj ze społeczności z innymi chrześcijanami. Kościół jest ciałem Chrystusa i to w jedności umacniamy się przeciwko atakom wroga. Zawsze pamiętaj, wróg atakuje tylko to, co ma wartość. Jeśli doświadczasz duchowych ataków poprzez ludzi w twoim życiu, to znak, że jest potężny Boży cel do spełnienia przez ciebie. Diabeł nie traci czasu na atakowanie tych, którzy nie stanowią zagrożenia dla jego królestwa ciemności. Kluczowe jest zrozumienie, że osoby używane przez wroga nie zawsze są świadome, że są narzędziami negatywnego wpływu. Dlatego nasza walka nie toczy się przeciw krwi i ciału, jak uczy nas list do Efezjan sześć dwanaście, ale przeciwko duchowym siłom zła. Oznacza to, że musimy walczyć ze złymi siłami z miłością, nie zapominając o ochronie naszego duchowego życia. Możesz się zastanawiać, jak mogę mieć pewność, że prawidłowo identyfikuję te znaki? Odpowiedź leży w rozwijaniu głębokiej intymności z Bogiem. Im więcej czasu spędzamy w Jego obecności, tym ostrzejsze staje się nasze duchowe rozeznanie. Duch Święty, nasz pocieszyciel i przewodnik, ostrzega nas o tych wpływach poprzez cichy, łagodny głos w naszym duchu. Jeśli wierzysz w Słowo Boże, skomentuj Amen i podziel się swoim świadectwem, jak Pan już uwolnił cię od negatywnych wpływów w twoim życiu.
Twoja relacja może być dokładnie tym, co ktoś potrzebuje przeczytać dzisiaj, aby znaleźć siłę i kierunek. Ważne jest, aby podkreślić, że Bóg nigdy nie zostawia nas bez pomocy w obliczu tych sytuacji. Jak napisano w Księdze Izajasza pięćdziesiąt cztery siedemnaście, żadna broń ukuta przeciw tobie nie będzie skuteczna. Kiedy identyfikujemy te wpływy w naszym życiu, pierwszym krokiem jest szukanie Bożego kierownictwa w modlitwie. On zawsze pokaże nam drogę ucieczki. Modlitwa jest naszą najpotężniejszą bronią w tej duchowej walce. Nie mechaniczna czy powtarzalna modlitwa, ale szczera i głęboka rozmowa z naszym Ojcem Niebieskim. Kiedy się modlimy, strategie wroga są wystawiane na światło, a to, co było ukryte w ciemności, staje się widoczne poprzez duchowe rozeznanie. Post jest również potężnym narzędziem duchowego wyzwolenia i ochrony. Kiedy pościmy, deklarujemy supremację ducha nad ciałem i otwieramy specjalny kanał komunikacji z Bogiem. Podczas postu nasza duchowa wrażliwość wzrasta, pozwalając nam wyraźniej identyfikować negatywne wpływy w naszym życiu. Stałe czytanie Słowa Bożego jest kolejnym kluczowym elementem naszej duchowej ochrony. Pisma są jak ostry miecz, który przecina kłamstwa i oszustwa wroga. Im lepiej znamy Słowo, tym łatwiej identyfikujemy to, co nie jest zgodne z wolą Bożą. Bądź czujny na sygnały ostrzegawcze, które Duch Święty umieszcza w twoim sercu. Ten niewytłumaczalny niepokój, ten duchowy dyskomfort w obecności pewnych osób mogą być boskimi ostrzeżeniami chroniącymi nas przed szkodliwymi wpływami. Nie ignoruj tych znaków, myśląc, że jesteś zbyt krytyczny lub mało kochający. Kluczowe jest rozwinięcie tego, co możemy nazwać duchowym filtrem, wyostrzonej wrażliwości, która pozwala nam rozpoznać prawdziwe intencje kryjące się za słowami i działaniami ludzi. Ten filtr rozwija się poprzez intymność z Bogiem i stałe studiowanie Jego słowa. Jak napisano w liście do Hebrajczyków pięć czternaście, pokarm stały jest dla dorosłych, którzy przez ćwiczenie mają władze umysłu udoskonalone do rozróżniania dobra i zła. Zawsze pamiętaj, że Bóg jest większy niż jakikolwiek negatywny wpływ, który może wejść w twoje życie. Jak napisano w pierwszym liście Jana cztery cztery. Dzieci, wy jesteście z Boga i zwyciężyliście ich, ponieważ większy jest ten, który w was jest, od tego, który jest w świecie. Ta prawda powinna być twoim niewzruszonym fundamentem w chwilach duchowej walki. Kiedy identyfikujemy osoby, które zostały wysłane przez wroga do naszego życia, nasza pierwsza reakcja nie powinna być strachem czy rozpaczą, ale ufnością w boską ochronę. Bóg pozwala nam identyfikować te znaki nie po to, by nas sparaliżować, ale by nas przygotować i wzmocnić. Jak kochający ojciec wyposaża nas we wszystkie niezbędne rozeznanie i ochronę.
Jeśli przechodzisz teraz przez moment duchowej walki, zatrzymaj się na chwilę i zmów ze mną tę modlitwę. Ojcze Niebieski, w imię Jezusa przychodzę przed Ciebie, uznając Twoją najwyższą władzę nad wszelką siłą ciemności. Dziękuję, że dajesz mi rozeznanie, by rozpoznać strategię wroga w moim życiu. Proszę, aby Duch Święty prowadził mnie w całej prawdzie, jasno pokazując mi, jakie wpływy muszą zostać usunięte z mojego życia. Deklaruję, że żadna broń ukuta przeciwko mnie nie odniesie sukcesu, bo jestem chroniony krwią Jezusa. Każdy język, który podniesie się przeciwko mnie na sądzie, zostanie potępiony, bo to jest dziedzictwo sług pańskich. Domagam się boskiej ochrony nad moim umysłem, emocjami i duchem. Ojcze, daj mi mądrość w radzeniu sobie z ludźmi, którzy mogą być używani przez wroga, bez tracenia chrześcijańskiej miłości, ale też bez kompromisów w kwestii mojego duchowego bezpieczeństwa. Obym mógł być światłem w ciemności, nie pozwalając, by ciemność skaziła moje światło. Wzmocnij mnie w chwilach słabości, odnów moją siłę w chwilach zmęczenia i utrzymuj mnie mocno na drodze prawdy. Niech Pan będzie moją tarczą i fortecą, moim bezpiecznym schronieniem w czasach duchowej walki. W imię Jezusa łamię wszelki zły wpływ, który został ustanowiony w moim życiu. Odwołuję każde słowo przekleństwa, każdą emocjonalną manipulację, każdą negatywną energię, która została skierowana przeciwko mnie i mojej rodzinie. Deklaruję, że jestem wolny przez prawdę Ewangelii i chroniony krwią Jezusa. Niech Pan otoczy mnie swoimi aniołami i ustanowi wokół mnie ochronną barierę. Niech Twoja obecność będzie tak silna w moim życiu, że każdy wpływ ciemności zostanie rozproszony przez światło Twojej miłości. W imię Jezusa. Amen. Jeśli zmówiłeś tę modlitwę szczerze, wiedz, że Bóg już zaczął działać w Twoim życiu. Zmiany mogą nie być natychmiastowe, ale trwaj mocno w wierze, wiedząc, że Pan kontroluje wszystkie sprawy. Trzymaj swoje oczy utkwione w Jezusie, sprawcy i dokończycielu naszej wiary. Nie pozwól, aby strach przed negatywnymi wpływami odwrócił Twoją uwagę od miłości i ochrony Boga. Jak napisano w liście do Rzymian osiem trzydzieści jeden, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Kontynuuj szukanie Boga w modlitwie, umacniając się w słowie i utrzymując społeczność z innymi chrześcijanami oddanymi prawdzie. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej walce. Jest mnóstwo braci i sióstr w Chrystusie, którzy stawiają czoła i zwyciężają te same bitwy poprzez wiarę. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Niech Pan Cię wzmocni i przygotuje, byś był nie tylko ocalałym, ale zwycięzcą w tej duchowej wojnie, świadcząc innym o wyzwalającej mocy Ewangelii.